Kacper, weź idź narąb trochę drewna.
Mhm.
Trzeba dokończyć wreszcie ten domek.
Możesz.
Co?
Stary, tu jakiś facet z białymi oczami biega i podpala las.
Serio?
Przepraszam, proszę pana.
Kto otwarł nagrobek?
Proszę. O ja, się palę. A on mnie podpalił. Gej!
Facet! Aaaa, ten facet, to chyba ten z nagrobka!
No, się nazywa Herobrine.
Czekaj. Zabiorę ostatnie rzeczy, które mi się uda uratować. A, dobra, udało mi się uratować.
Ej, idź.
Szybko, skaczemy, skaczemy! Ała, nie trafiłem!
<laughs>
Muszę biec dalej. A! A!
Biegniemy.
A! Szybko do bunkru!
A, on za mną biegnie.
Do bunkru, szybko! A, gin, pokrako! Do bunkru, do bunkru! A! Do bunkru! Szybko!
Biegnie, on za mną biegnie, jaki cham.
A ja za nim!
Bij go, a ja głodny jeszcze jestem.
No on nie da rady go się bić!
Nie.
Jak on bija ten, bije go, jakieś kreski się pojawiają i nic więcej! Szybko, szybko
A złapał.
do bunkru!
Szybko właśnie. Właśnie.
Aaaa!